Dzień dobry, nazywam się Witalij Miśkow i to jest Norweski dla Polaków. Dziś nauczymy się zaimków osobowych, które występują jako podmiot i jako przedmiot. A także nauczymy się zadawać pytanie, kto to jest i jak na to pytanie odpowiadać. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja z zaimkami. Jeg elsker meg. Ja lubię mnie. To nie do końca, nie do końca naturalne, bo mówimy siebie, ale żeby nauczyć się, żeby nauczyć się, jak wygląda zaimek osobowy w, w formie na miejscu podmiota i na miejscu przedmiota, e, spróbujemy zrobić w ten sposób. Zwróćcie uwagę. Eg, eg wymawiamy jako I. W niektórych dialektach to jest eg, jeg, meg i tak dalej. A normalnie w języku literackim to jest jaj i maj. Jeg elsker meg. Ja lubię mnie. Dalej. Du elsker deg. To samo. Du elsker deg. Eg wymawiamy jako I. Jeżeli zamienimy jeg elsker deg, to już brzmi naturalnie. Du elsker meg to też brzmi naturalnie. Ale żeby łatwiej zapamiętać było, stawiamy w tym porządku. Następnie han, powiedzmy liker ham. On lubi jego. Han liker ham. Wymieniamy N na M. Hun liker, liker henne. Ona lubi ją. Elsker to kocham, liker to lubię. O, hun, tutaj będzie hun. Hun liker henne. Ona lubi ją. Możemy powiedzieć han liker henne, hun liker ham. Brzmi absolutnie już naturalnie. Zobaczmy teraz, jak wygląda sytuacja w liczbie mnogiej. Vi, powiedzmy ser os. My widzimy nas. Vi ser oss. Ok, następnie dere, dere, ser, o, dere.
Tutaj wszystko zostaje bez zmian. Wy widzicie was. Można vi ser dere albo dere ser oss. Chociaż naturalnie, jeżeli pytamy, czy widzisz mnie, słyszysz mnie, to tu jak, tak samo jak w języku angielskim mówimy kan du se meg, czy możesz mnie widzieć, albo jeg kan se deg. Powiedzmy, ktoś się chowa, mówimy jeg kan se deg, czyli widzę cię. Następnie a de, trzecia osoba. De, powiedzmy, hører. De hører dem. Oni słyszą ich. De hører dem. Pamiętamy przekreślone o, czytamy jako e, hører. O, tak wygląda sytuacja z czasownikami osobowymi. I ostatnie, czego nauczymy się teraz, to jak e, zadawać pytanie. I to jest tak. Hvem, hvem, er. I tutaj może być du, albo i to będzie hvem er du, to kim jesteś. Pamiętajmy, że w pytajnych słowach, które, które zaczynają się od H i następnie gdzie idzie V, W, to H nie czytamy i będzie hvem, a nie czytamy. Hvem er du? Kim jesteś? Albo hvem er det? Hvem er det, jeżeli pytamy o inną osobę. Hvem er det? Kto to jest? Co ciekawe, odpowiadamy nie to jest, a dosłownie det to jest tamto. Kto tamto jest, a odpowiadamy to jest, czyli y, y, ktoś, kto bliżej znajduje się. Odpowiadamy słowo, słowem dette. Dette er meg. To jestem ja. O, czyli jeszcze raz, det znaczy tam, tamto, tamto, a dette znaczy to, to co bliżej. Det to jest to co dalej, dette to jest to co bliżej. I historycznie tak złożyłem się, że jak pytamy, to mówimy hvem er det, a jak odpowiadamy, to mówimy dette er.
To byłoby tyle. Uczcie się, praktykujcie, spróbujcie pozamieniać miejscami o, podmiot i o, zaimki osobowe na miejscu tam, gdzie jest podmiot, i na miejscu tam, gdzie jest przedmiot. Podmiot, przedmiot. Powiedzmy, jeg elsker ham, jeg elsker henne, vi liker deg, vi liker ikke deg. Nie lubimy cię, powiedzmy. Ale załóżmy, że wszyscy wszystkich lubimy, uczymy się norweskiego i podpisujemy się, stawiamy lajki i spotykamy się na naszym następnym zajęciu. Do zobaczenia.